Siema, z tej strony Rex, a dzisiaj przed wami Osu. Co to jest? Gra, która poprawi waszą zręczność, czas reakcji i skillshoty oraz... jak to się nazywa w tym C S-ie? A nieważne. Dzięki temu będziecie reagowali szybciej na wyskakujących przeciwników i będziecie celniejszy, kiedy będzie trzeba podjąć jakąś decyzję. Przed wami pierwszy poziom. Pokażę wam jak co i jak. Tak, dobra płaszczyzna, to się liczy. I przyznam się, że dogrywam to później po nagraniu, ponieważ wywaliło mi ścieżkę dźwiękową. Zacznijmy od takiego pro-, prostszego poziomu, który, y, którego jeszcze nie mam zaliczonego na maksymalną ilość punktów. I w pierwszej wersji oczywiście nie odzywałem się za bardzo, bo gra jest skillowa i trudno jest mówić, a zarazem klikać. Mam na-, mam nadzieję, że uda wam się ogarnąć, o co w niej chodzi. A co tam, mogę wam wytłumaczyć. Więc poczekamy, aż odpalę ją i ciśniemy. Dobra, to może zaczniemy. Głównym celem jest, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Klikamy w kółka, kiedy większy obręcz zbliża się do centrum i dzięki temu zdobywamy te, jak wcześniej powiedziane, punkty. Jeśli duże kółko jest wielkości małego kółka, zdobywamy maksymalną liczbę punktów, czyli perfekt, w wysokości trzysta. W prawym górnym rogu widzicie procent, który pokazuje, ile mamy perfektów na liczbę do tej pory klikniętych kółek. Obok niego jest kółko z procentem gry. Ono się tam powoli zapełnia, gra się toczy. Moim celem było zrobienie gry na perfekcie, czyli nie pomijając żadnych, y, przeszkód, żadnych kółek. I no i nie tracąc komba, które widzicie w lewym dolnym rogu. Problem jest taki, że to jest pierwsza próba i z tego co pamiętam, to chyba się właśnie w niej pomyliłem. Ale to może za chwilę.
Nie wiem, czy to zauważyliście, ale bardzo ważnym aspektem tej gry jest muzyka. Tak, i właśnie teraz się pomyliłem. I postanowiłem chyba zacząć od nowa, aby spełnić cel. Wracając do muzyki. Gra silnie się na tym opiera, kiedy muzyka jest rytmiczna, a kiedy nie. Akurat na tym poziomie wydaje mi się, że jest dosyć nierytmiczna, co jest dekoncentrujące. Gram na teksturpaku, który będzie pokazany później. Pokażę wam też, jak wygląda podstawowa tekstura tej gry. Oraz zamiast klikać myszką używam klawiatury. A teraz zostawię was do końca tego poziomu, abyście mogli się wczuć i zobaczyć, jak to wygląda. A, w międzyczasie zapomniałem dodać o jeszcze jednej rzeczy. Zauważyliście, że niektóre kółka są dłuższe. W nich polega od, nad tym, aby tak jakby je przeciągnąć, śledzić myszką, trzymając przyciśnięty klawisz za nimi. Jeśli na końca, jeśli na końcu takiego, takiej ścieżki jest znak wsteczny, znaczy, że musimy cofnąć tą trasę. Dodatkowo później pojawi się takie duże koło. W nim, trzymając klawisz, musimy obracać się dookoła y, środka, zapełnia, zapełniając je, je na tym teksturpaku właśnie, czego wydaje mi się, że nie widać na podstawowej teksturze. Właśnie o tym mowa. Jeśli zapełnimy je, zanim upłynie czas, dostajemy dodatkowe punkty.
Tak, i to właśnie jest koniec. Poziom w końcu zrobiony na sto procent. Chociaż mimo wszystko zaliczyłem parę gorszych, yy, gorszych kliknięć w ilości dwa albo jedenaście na sto punktów. Ale wszystko w miarę jest ok. Teraz przejdziemy do ustawień i pokażę wam, jak wygląda podstawowy tekstur pack. Więc tak to wygląda na teksturze mojej, a tak wygląda to na teksturze początkowej. Widać, zmienia się wygląd liczb i wygląd wskaźnika oraz dodatkowo wygląd innych punktów, czyli tych torów i tego dużego koła. Na sam koniec dodatkowo przedstawię wam, jak wyglądają bardziej zaawansowane poziomy, których jeszcze nie udało mi się osiągnąć, nawet zrobić na jakąś gorszą ocenę. Tutaj widać oceny B, C, jest jeszcze ocena A. I zobaczymy, jak to teraz działa. Tempo jest znacznie szybsze. I mam znaczny problem z nadążeniem za nim. I mogę się jeszcze przyznać, że to jest takie prędzej klikanie, gdzie popadnie. A, ten duży pasek po lewej stronie ekranu, na górze, to nasze życie. Kiedy, jak widać, teraz spada do zera, yy, giniemy. I to byłoby na tyle. Gra jest darmowa. Polecam was, wam, żebyście sobie ją wyszukali, pobrali, zagrali. Pochwalcie się w komentarzu swoimi wynikami, które wcześniej było widać. I nie zapomnijcie ocenić. Mam y, nadzieję, że przynajmniej to ocenicie łapką w górę bądź w dół. Mało kto komentuje, jeśli mam być szczery, to nikt. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Jeśli się wam spodoba, pojawi się, będą wyświetlenia pod filmem, nagram kolejną część. No to nara. A, nie zapomnijcie, nie zapomnijcie zasubskrybować, to też jest ważne.